Dzień dobry. Tutaj kłania się MYSZO laopa i przerwało mi nagranie. I też nie miałem włączonego głosu, więc śmieszna sprawa. Tak to wygląda, tak to wygląda. Zarysam. I rysujemy naszą postać. Ta postać może wygląda jak z Amonga, ale nie jest z Amonga. Sobie wymyśliłem ją. Nieraz ją widziałem, troszeczkę będzie przypominała jednego Pokemona. Dokładnie nie wiem jakiego, ale jakiegoś, coś mi mówi z Pokemonem. To tak wygląda. Okej. W ogóle rysuję nakrycie. <clears throat> To będzie baner, jak coś, moi kochani widzowie. I żeby mi tu nikt nie przeszkadzał. Jaki to jest? O, dobra, da radę. O, żelka mi siostra przyniosła. Okej. Ehe. Okej. A. Mieliśmy narysować. Miałem narysować koniczynka. O, tutaj chyba była. Czekaj. Takie serduszko jakieś. I buzia. Buźka hala. Mi tu przeszkadza pasek. Za bardzo nie wiem, jakby tu kolor wziąć. Weźmy taki. Radio Express. Już 2 minuty. Czekajcie, ja się troszeczkę pośpieszę. To będzie tak mój baner. Więc wiecie. Więc macie już podgląd. Tylko proszę, bo też musi nie być tutaj za dużo, więc tutaj zrobimy tylko tego, tego i na górze będzie napis MYSZO laopa. I tyle. Okej, jest coś. Mamy jakąś podstawę. I teraz.
Weźmiemy już sobie ten kolorek. Albo najlepiej. To była. Dajcie mi. Aha, dobra. Dobra, mam. Okej, coś jest nie tak. XD dziwnie działa. Okej. Dobra, już robimy to. Dobra, poradzimy sobie ręcznie. Kurka. Kurka wodna. Też, żeby to jakoś wyglądało, zrobimy to tak troszeczkę na odwal, powiedziałbym. A, gumkę mam. O Boż. Boż. Jak to się wyłącza? Yeah. To? Też będzie. Nie wiem, coś zrobiłem. Narzędzie tylko w warstwach efektu. Aha, dobra. O co chodzi? Czego nie działa? O co chodzi? Halo? Co jest? A gumka działa? Nie, nie działa. Coś waliłem, co jest? Mogę cofnąć? Mogę? Nie, nie mogę. To tu mogę? Mogę? A to nie mogę. Nie mogę. Bo... A, bo biały był. Czekajcie. O Boże, jak ja głupi troszeczkę jestem. Naprawdę głupi. Już się boję, że coś sobie zrobiłem. Dobra. Tutaj tak. Najprawdopodobniej później samo to nam się nie ścieniuje. Tylko nam samo już zmieni kolorki. Czyli na przykład tu będzie inny, taki jaśniejszy, a tutaj tego, bo tak już miałem. Okej.
Chociaż wolałbym... Tutaj postaramy się już zapamiętać twarzyczkę. Pamiętamy w mojej myśli, ja pamiętam. Nie musicie pamiętać, ale ja muszę zapamiętać. Tutaj zostawimy, że tutaj będzie jakiś cień. No dobra, nie zamalujemy to i tak będziemy musieli tutaj. Może nie jestem profesjonalistą, ale jakoś się staram. Mógłbym zrobić baner Ziemowitowi, ale nie. W ogóle chyba zostawię z nią tego, jak to się nazywa, link do kanału Ziemowita. Filmy są fajne, a ja sobie siedzę tam na live'ach czasami. Mega polecam. Okej. Więc zrobimy łapki takie seledynowe. Chciałbym. Nie, seledyn. Chyba to jest seledyn. Jakoś nie wiem, bo ja mam też... Bo ja nie, wiecie, ja mam taką sprawę, że nie odróżniam brązowego od zielonego. Teraz narysowałem mojego psa na zielonym. Taki plot twist. Ja nawet nie wiem, co to znaczy, ale no trudno. Jakoś to wygląda. Najgorsze uczucie. Teraz będę musiał wszystko na nowo zamalowywać. Chyba zrobimy 15 minut. Będzie te odcinka tego i zrobimy chyba drugą, part 2. Drugą część. Bo jakoś mi się nie wydaje, że zrobimy to w jednej. Chociaż może. Dobra, nie wiem, ale na razie coś trzeba zrobić. Chociaż to może zostać tu. To może tu zostać, tylko tak zrobimy. Jakoś to wygląda. Weźmiemy większy rozmiar, będzie łatwiej nam. Teraz zmniejszymy XD. Powiększamy i zmniejszamy. O. Pa, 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 pa.
Okej. Teraz tutaj za bardzo nie będziemy robić tu teraz cieni. Tylko będziemy się bardziej skupiać na zrobieniu tej głowy. O, taki różowy mi chodzi. Koksu tam. Aha, dobra, o to chodziło. Okej. Robimy oczka mu. Jeżeli chcecie takich więcej odcinków z rysowania, co to jest? Czekaj, o to. Usta! Usta! Chciałem zrobić usta, a to miało być takie coś. W ogóle sobie mam gniotka Orvis przy sobie. Okej. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Mam nadzieję. I robimy następną warstwę. I teraz, widzowie. Siostra mi przyszła. Okej, robimy cienie. No już zepsułem, ale fajnie, a niesamowicie fajnie. Tutaj zrobimy to seledynowy. To jest seledynowy. Tylko troszeczkę w niebo. Ja znalazłem taki sam kolor, XD. Ja nie chcę takiego. Ja chcę taki, o, widzicie. Później to jakoś zrobimy. Na razie na prostaku. Robimy postać. Okej. Mamy jakoś to zrobione. I wydaje wam się, że to jest ogórek z Minecrafta. Ale to nie będzie ogórek. To będzie coś innego. Nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale no, narysujemy to.
To jest chyba coś z Pokemonów. Ja nie wiem, wziąłem se. Coś takiego chyba widziałem. Ale to nie wiem, czy... Ja chyba tego nie skopiowałem, mam nadzieję, bo... No wiecie. Ale ja wolę tak. Ja to coś takiego widziałem podobnego, ale mam nadzieję, że nie wezmą tego za kopiowanie. Okej. Może to nie jest majstersztyk, ale taki ogórek? Krówka. No patrzcie, krówka. Krówka, krówka, krówka. I tak, żeby było tematycznie, to troszeczkę zrobimy takie jaśniejsze oczko. Boże, pies szczeka. O takie coś. Okej. Okej, mamy. Chyba dobiega koniec czasu i robimy na szybko MYSZO laopa. Myszo. W ogóle oceńcie moje pismo, bo ja mówię, że ja mam brzydkie pismo. Laopa. I zrobimy takie serduszko. Coś tu takie było. Musimy zmniejszyć. Takie malutkie. Mamy tu serduszko. I napiszę. No chyba tyle. Subujcie. I to była Myszolopka. I Wam bardzo dziękuję za poświęcenie mi czasu. I dlatego robimy dla Was wielki uśmiech. Tutaj. To była MYSZO laopa. I cześć!